Fragment biebrzańskich bagien. Jesteśmy dokładnie od parku dwadzieścia kilometrów. To jest dopływ Brzozówka, dopływ Biebrzy i fragment bagien biebrzańskich. Dlaczego, proszę Państwa, chcę Państwu to, to pokazać? Bo widzimy, jak ze względu na, na to, co się dzieje, różnego typu eksperymenty, także naukowe, ale, ale i nie tylko, także polityczne, bo o tym chciałem pokazać, co się stało, to tak zwany pożar Biebrzy, dlaczego, dlaczego dzisiaj mamy z, tą, z tym kataklizmem do czynienia i zresztą nie tylko, nie tylko w tym obszarze. Po pierwsze, najistotniejsze, proszę Państwa, mamy prawdziwą suszę, tą hydrologiczną, hydrogeologiczną, czyli poziomy wód powierzchniowych, gruntowych i tych wód szczególnie właśnie głębinowych, tych, które są głęboko ze względu na ujęcia wody, my potrzebujemy więcej, studnie głębinowe i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym dramatycznie te poziomy się obniżyły. Tam proszę delikatnie pociągnąć fragmencik, fragmencik, tak. I teraz, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że jeżeli użytkujemy ziemię rolniczą, proszę, to jest w pobliżu, tak? Tutaj, tutaj nie ma, nie ma możliwości dzisiaj materiału na ten zapłon, a proszę zwrócić uwagę, a to wszystko, mimo że zaraz niedaleko jest jeszcze woda, rzeka czy, czy część mokradeł, a tutaj jest materiał, jesteśmy jeszcze rano, w południe, to po prostu sam zapłon, tak? To jest materiał, materiał, który, który musi płonąć, a poprzez pożar natura, przyroda chroni się. Przed czym się chroni? Zwróćcie Państwo uwagę. To postępuje. To są tak zwane procesy, które ze względu wtórne, wtórnej recesji, które ze względu na to, że mm, z czym mamy do czynienia wokół Biebrzy? Cofnijmy się jeszcze w granicach pięćdziesięciu lat wstecz. Kochani, pięćdziesiąt lat wstecz były to tereny użytkowane rolniczo. Nie intensywnie jak teraz, to nie chodzi o jakieś potężne, jakieś maszyny i tak dalej. Nie, proszę Państwa, znakomita większość łąk, pastwisk była wypasana przez zwierzęta. Niezliczone ilości zwierząt. Praktycznie dotarły do każdego, do każdego zakątka. Swego czasu przy Parku Narwiańskim bardzo, bardzo o tym Włodzimierz Puchalski, to już wstecz sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat robił materiały, właśnie pisał. Warto, warto, warto się pouczyć, właśnie o tym mówił i pokazywał, jak wówczas wyglądała symbioza rolnictwa z przyrodą. Tam, gdzie właśnie są te możliwości związane z e, Fragmentem, który, który jest, tak jak widzimy tutaj, zielonym, udostępnionym, to mogły zwierzęta, ptaki, mogły w tym, w tym zwierzęta, ptaki mogły w tym bytować, miejsca lęgowe, miejsca żerowe. Tutaj, no proszę Państwa, któż, kto się tutaj utrzyma? Gdzie jest następna roślinność, która po kolejnym procesie, to jest takiej nagromadzonej ilości, kolejnej tej butwiejącej roślinności, że nie ma tutaj, natura została sponiewierana, skrzywdzona przez naszą bezmyślność. Przez tą bezmyślność, szczególnie właśnie także, także tych ludzi, którzy dzisiaj kolejnych zarządów Parku Narodowego. I od tego zaczynamy. Szanowni Państwo, e, dzisiaj, żeby, żeby zwróćcie uwagę, e, żeby zarządzać tym obszarem, a jest to jeden z największych parków narodowych, płonie dziesięć, dziesięć procent tego obszaru, żeby zarządzać tym obszarem, który stanowi własność Skarbu Państwa, grunty to są własności Skarbu Państwa oraz grunty Parku Narodowego, te, które park wykupił właśnie od rolników i tak dalej. I z czym mamy dzisiaj do czynienia? Bo potężna, potężna stała się katastrofa, no, susza winna, ktoś może, może świadome podpalenie i tak dalej, i tak dalej. I proszę Państwa, będziemy mieli szereg tego typu domysłów, tak? Szanowni Państwo, dzisiaj mamy do czynienia, dzisiaj mamy do czynienia z brakiem zarządu i bezmyślnością. Dlaczego? Bo znakomita większość łąk została, została, zwróćcie Państwo uwagę, wydzierżawiona tak zwanym spółkom. To są spółki warszawskie niejednokrotnie. Ładne fortunki powstały, które biorą dopłaty. Tak, za te łąki, za te obszary. W jakiś programy rolno-środowiskowe, oczywiście połączone to wszystko z naukowcami, z niby wykonywaniem, z niby wykonywaniem pewnych obowiązków, których, których niestety, ale w stosunku do, do, yy, do zadań, które są nałożone, w żaden sposób się nie wykonuje, tak? I mamy dramat. I mamy tereny, które jak widzimy, są terenami, które, yy, które po prostu stanowią ewidentny pożar dzisiaj, zarzewie pożaru, ze względu na brak gospodarności, tak? Ze względu na to, że ktoś nie wykonuje zadań, że są układy, powiedzmy, no ja się nie obawiam tego powiedzieć, układy mafijne. Mówiliśmy o tym niejednokrotnie na sejmowych komisjach rolnictwa.
Proszę Państwa, następnie są tak zwane przetargi, biomasę, dzierżawy. Rolników się nie dopuszcza. Rolników się nie dopuszcza, żeby mogli kosić właśnie te trafy, użytkować, a zostaje tego typu dzisiaj właśnie roślinność, która musi przy okresach suszy, a szczególnie nie tej suszy rolniczej, glebowej, klimatycznej, tylko tej suszy hydrologicznej. Musi takie rzecz nastąpić. Przypominam, że mamy torfy. Przypominam, że mamy torfy. Pożar torfowy to jest pożar, który tu, głęboko w ziemi, w ziemi jest, który wierzchnia na wierzchniej warstwie nie widzimy tego, a pokłady torfu toną głęboko w ziemi, to znaczy głęboko, sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów metr i miesiącami potrafią się tlić. W związku z tym, proszę Państwa, nie odpowiedzia- dzisiaj wszyscy staramy się pomóc. Ja, ja boleję strasznie nad częścią polityków, a, a szczególnie mi bliskich, że się wypowiadają nie mając wiedzy. To dokładnie niegospodarność, układ mafijny, potężne zarabianie pieniędzy, środków finansowych. Wszyscy tam są z sobą połączeni, tak? Od naukowców po różnego typu dyrekcje, po nadzór, zakładając. Kochani, powiem taki, taki przykład. Świętej pamięci byłemu ministrowi Janowi Szyszko, panu profesorowi, właśnie mówimy o Biebrzańskim Parku, o tych patologiach. Od lat o tym mówimy. Rolnicy mówią, wystarczy porozmawiać z okolicznymi mieszkańcami, jakie fortuny tam się robią, co tam się dzieje, jaka jest niegospodarność, tak? I ona jest dzisiaj przyczyną, yy, i te eksperymenty pseudonaukowe, i ona jest przyczyną dzisiaj tego stanu rzeczy. I panu profesorowi mówię, yy, że po prostu trzeba zmienić, że tam się yy, straszne, także z punktu widzenia personalnego, te układy patologiczne powstały. No coś tam pan profesor, no, no coś generalnie, że, że niby się zajmie. Kolejny raz później rozmawiamy, mówię, no przecież panie ministrze, pan ma wiceministrów, a pan minister mi ręce rozkłada. No faktycznie, pan minister był, był też w określonym stanie zdrowia. A co ja im mogę zrobić? No proszę państwa, jeżeli wiceministrowie rządu, był jest taki Andrzej Konieczny, on był wiceministrem. Zwracam mu na jednej z sejmowych komisji rolnictwa uwagę, co się dzieje przy okazji A S F-u i tych wszystkich patologii związanych z pobieraniem środków, tak? Poprzez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji oni dostają kasę. Oni dostają dużą kasę za to, że dzierżawią tą państwową ziemię. E, no to wyobraź, teraz jest dyrektorem generalnym Lasów Państwowych. Wyobraźcie sobie, jeszcze, no i powiedziałem, że pan minister no, Jan Szyszko, no wiadomo, wiek i tak dalej, że nie rozumie i tak dalej, trzeba mu to pomóc wyjaśnić. To jeszcze doniósł. Jeszcze doniósł panu, panu, <laughs> panu ministrowi, no, no i oczywiście tam później jakieś tam były, były uwagi. Nie rozumieli naprawdę, nie nadzorują, nie wiedzą, z czym mamy autentycznie, proszę państwa, do czynienia. Podobnie jest w Parku Narodowym Narwiańskim. To nie będzie tak, że to będzie bez skutków sobie. I będziemy wszyscy zatworzeni robić może jeszcze publiczne zbiórki.
Nasze pieniądze publiczne, podatników, nasze, bo Skarb Państwa w przeciwieństwie do układu komunistycznego, własność Skarbu Państwa jest własnością każdego Polaka i zapamiętajmy to sobie o tym. I, zaczyna, i zacznijmy podchodzić do tego jak do naszej własności, a nie do gdzieś cudzej, czyjejś. Rządowe to znaczy nie nasze. Nie, proszę Państwa. To jest właśnie ta zgubna, zgubna doktryna, zgubna teoria, którą próbują właśnie poprzez takie zachowania. I dzisiaj wszyscy są święci. Ktoś podpalił, jest susza, nic się nie stało. Nie, proszę Państwa. Dzisiaj trzeba sobie powiedzieć, że należy te eksperymenty, tą mafię, ten układ przeciąć. Tam prokuratura powinna wejść ze względu na takie zarządzanie. I to, o czym dokładnie mówię, i to, co Państwo ten fragment widzicie. I teraz kolejne, z kolejnym ostrzeżeniem. A co w Parku Białowieskim? Ze względu na tego typu posusz. Kolejny eksperyment, tak? Obniżenie poziomu wód gruntowych, tego typu susza. I co Państwo sądzicie? Że to też będzie takie bezkarne? Niedługo usłyszymy o pożarach. Dzisiaj wystarczy iskra. Dzisiaj wystarczy mały elemencik i jest pożar. Szanowni Państwo, najważniejszy dla nas wniosek. Nie dajmy, nie dajmy się wyprowadzić w pole, nie dajmy się ogłupić, bo tego typu pożary zawsze one obojętnie, jeżeli nie ma odpowiedniego nadzoru, odpowiedzialności, wybuchają i będą, będą wybuchać w każdej dziedzinie. W tym wypadku ginie nasz majątek narodowy. Natomiast jeszcze powiem z punktu widzenia jak gdyby natury przyrody. Proszę Państwa, w ten sposób głupotę ludzką, tym pożarem przyroda się broni, bo dzięki temu sobie oczyści ten teren i będzie mogła normalnie, skoro człowiek wziął się za tą robotę i nie potrafił wykonać, ale pieniądze wziął, bo chodziło o przerobienie tylko pieniędzy, to przyroda, to natura będzie się bronić.